Hej, witamy was z gry Serious Sam 2.
Dwa.
Ja jestem Azden, a tu
A ja tutaj bonchi z piło.
bardzo pozytywna gra, jak na razie się przekonaliśmy.
Tak, ładna grafika, ciepła, kolorowa, ładna muzyczka, taka fajna, taka wesoła <laughs> ogólnie. I ten kochany interfejs i bronie takie ładne, duże. <laughs>
No.
To zaczynamy, idziemy na pierwszą misję. Mamy iść tam w głąb tego lasu.
Dlaczego ja R skaczę?
R?
R.
Tutaj też.
Dziwne. Ups.
Co stało?
Nic. Znaczy tam włączyłem.
Idą te robociki będą jakieś. O, są. Yeah. Nareszcie gra nie tnie.
A i jeszcze powiedzmy, na jakim poziomie gramy.
A kim włączyłeś?
Czekaj, nie rozwal tego.
Czemu? Aha, a to ma amunicja, a to ma tyłu. Dobra, to.
Aha, dobra, to weź.
No też byłoby dobrze, wiesz, we dwóch grać, że... Ale masz cegły! Cegły nie wystarczą?
No wiem.
Zamiast ten desek, ty. No to była amunicja, były te zbroje, jak się położy dechy, to będzie też dobrze. Widzisz?
No.
No. Na jakim poziomie gramy? No właśnie, na jakim poziomie?
<laughs> Najłatwiejszym.
Easy. A tak?
Dinozaur.
Tak, żeby było lightowo i... Ty, tu jest ten.
Wow! <laughs>
Boisko. Kurczak.
Ty, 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 ty.
Zapomniałem o nim. A gdzie jest mój drugi?
<laughs> Nie ma. Ty, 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 ty.
Nie ma dla mnie? <laughs> Więc gdzie śmieszna gra? Mówiłem ci. Dobra. <laughs> Nie ma dla mnie dinusia. Nie. O, film. Kuleczka, to ją rozwalić chyba, bo wybuchała czy coś.
Ty, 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 ty.
Ładnie.
No, już poszło po.
A, bo walisz z niego i ci łatwiej jest, no dobra.
<laughs> Nie no.
Ale flaki lecą. Będzie boss, gościu z czymś dużym.
<laughs>
<laughs> Ty głupio wyglądasz. Dinozaurem.
Wiem.
Ja byś wiesz. <laughs> Ja pierdzielę. Nie zabierz temu nic, próbowałem już tak. Wiesz, w tej misji jeszcze byłem, później już włączyłem grę, żeby obczaić, czy działa. Okej? Okay? Tych. No weź się na mnie tak mi...
<laughs>
Ścinasz się.
Ty, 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 ty.
Czekaj na bossa jeszcze.
To było ciężkie.
Tak. O, masz dinusia. Idzie boss. On jest trudny, weź to obczaj. <laughs> Straszny, nie? O, wali we mnie, to masz prościej, bo ci nie zabije dinusia.
No.
Z tyłu masz gości, ubij ich. Weź mi się.
Wow.
Już. Koniec. To był boss chyba, taki niby, no. Ale mnie ubili trochę, wow.
Wow, Łona the Liberian. <laughs> Ona lista.
Onanista. <laughs> Onanista. Dobra.
Shotgun.
Ty! Ten jest fajny. Tarczę ma. Już?
Czekaj, podgłoszę trochę.
Okej.
Audio, audio, audio.
Audio, audio.
Dobra.
Ty chyba ci biją. Albo to mnie. <laughs> Tam coś jest na górze, jakiś gościu. Ty, smerfy!
Smurfy.
<laughs> Tak ja był, no, taki podobny. Ty, nie mogę wejść po drabinie, ale to jest rzeźnia. <laughs> Weź to tutaj. Weź... A nie, da się wejść, ty!
No jak nie?
<laughs>
<laughs>
Będzie do góry ten podchodził.
Pytanie, jak wyjść po drabinie. <laughs> Dobra, zostaw go już.
Wziąłeś to? Dobrze. <laughs> Ty, to jest ten właśnie, jakaś tarcza chyba. Ej, nie mogę. Czekaj, no weź się stąd, bo mnie popychasz.
Amunicja była.
No, amunicja, okej. Też wziąłem. Wspólny jest. W twoje... Ty weźmiesz, to też mogę wziąć.
To dobrze.
Nie znika. Tam jakiś wodospad.
TNT.
Ale tu ładnie, takie giery już nie robię chyba.
Ja chcę TNT. O, <laughs> patrz, gdzie ty jesteś?
Szczyt gościu. On bije gości.
No, ja TNT nie niosę.
TNT? To nie jest Minecraft, to nie ma lawy.
TNT. Co to idzie?
Mówię ich, ubiłem już paru, a ten się szczaił.
A! Czy nie wpadnie? Nie, nie wpadnie na to.
To jest TNT?
No.
No dobra, dynamit, no. Zabiłem go?
No i co?
Aha, dobra.
No i co?
Że odpala inaczej.
Jeszcze tu jest jeden.
Amunicja? No TNT bez kitu. Coś nazwali z góry chyba. Jest mój ulubiony duży, który wali kulkami. Ło! Ale fajne.
Który jest?
Chodź, gdzie jesteś?
No ja jestem za tobą. Tyt, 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 tyt.
Jesz i chcesz, dobra.
<laughs>
<laughs> Pana rzeźnia, nie? Które?
Coś mi prawie.
Jest taki duży gościu, chyba. A nie, już myślałem. Jest gościu z jedynki, nie ma go tam. Miałem być taki, wiesz, duży gościu, taki zawali takimi kulkami zielonymi.
A ty wejdziesz? Wejdziesz? <laughs> Nie, nie wejdziesz.
Wejdę, leci. Patrz. <laughs> Prawie.
A ten co?
Dobra, nieważne.
A uleczył mnie? Czy mi się zdaje?
Let's go. Ach no, let's go. <laughs>
<laughs>
Ty, tu jest detonator do TNT.
Wow, co to było?
Człowieku,
Aha, z wulkanu coś.
zobacz. Boom. Nic nie wybucha.
Aha.
Gdzie jest to TNT? Gdzieś tam je położyłem. Idziesz po nie?
Nie, już. Już mniejszy syn.
Dobra. A gdzie a co chodzi ten TNT?
O, co to jest? Co to jest?
To się niszczy.
Aha, shotgun jakiś.
Ile wiary, wow. Widzisz? Później będziesz miał, wiesz, masę tych potworków, że to nazwę. Tłum po prostu. A, ciachnął mnie raz.
Proste. Proste jak...
Nie wchodzić, tak? Dobra.
<laughs> Nie wchodzi, tak? Dobra.
Skubany. <gasps> A to mnie od tyłu wali. Coś widziałem, bo nie wiem co.
Ja tu koszę wszystkich, a ty co?
No bo coś widziałem ciekawego chyba.
O, pewnie coś chyba ja. Za tym wodospadem.
Dobra, mu się trudno. Ja koszę już więcej od ciebie. Nie bój się.
Ha?
Ile masz punktów tych niby?
Jakich? 4103. 10.
Ja też, to samo. <laughs> Chyba że to twoje, a nie moje.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Nie mam pojęcia już. Gówno widzę teraz.
Don't worry. Be happy.
Don't worry. Dobra. Jak na razie... Ach, kurde, trochę za blisko podchodzę.
<laughs>
Prosto jest, to wiesz, lewo, prawo chodzisz w boki, nie? Tylko i już.
No. Simba Chief. Ja...
Czy mi się wydaje, czy Q, czy E i D działa tak samo? E i D.
Ta. Tak jak Q I, Q I, Q I, Q I, A.
Aha, genialne sterowanie. Czyli mi... O, ma nową broń jakoś.
Co, nawala?
Widziałeś?
A, te. O, papuga, papuga!
Taka ubij.
Ty masz papugę?
Taka! No widziałem, no, było ubić. Co to było? Papugi bij chyba, nie? Chyba o to chodzi. O, są goście.
Jak one krzyczą?
Ty, to jest taki ten defense, nie? No, taki defense musimy robić.
Aha. <laughs> Jak one fajnie krzyczą.
<laughs> Trololo. Trololo.
No posłuchaj.
Ten jakiś... Kogo? Tych niebieskich?
Maczuga? Maczuga mogę?
O, idzie żabka.
Nie mogę maczugi.
Ty, jakiś ten krusik jest. Muszę uleczyć może. O, też go wziąłeś. Aj kurde, coś takie ciasne te... To jest fajne, ale ma trochę tych, wiesz, błędów jeszcze widzę.
Aha. Dobijałem się do tej furtki.
Zamykają się.
Gdzie jest ta furtka? A tu.
No tutaj, nie widzisz ta brama. Patrz. O kurde.
No.
Nie wejdę.
Zostaw ich, niech się... Aha, może jeszcze tą. Techę może podnieść.
<laughs> Specjalnie, żeby ten...
Nie.
Wszedł.
No to o to chodzi. Czekaj, czekaj, coś mi... O, tutaj są, ty, tu jest kościół, no. Oni wchodzą bokiem. Nie wiem czemu.
To ja nie wiem.
On się wbije tłum zaraz jakiś czy coś.
Ta.
On drugi był, dobra, ubiję go.
Trololololololo.
<laughs> No to trole górskie takie, wiesz. Rozwaliłem go na tym. Na płocie. <laughs> Okej. Nie no, trochę za łatwo jest. <laughs>
O. <laughs> Też mi się